Brzoskwinie to pyszne, soczyste i słodkie owoce. Możemy kupić je w sklepie przez cały rok. Być może dlatego są tak niedoceniane. Brzoskwinie są niskokaloryczne, zawierają witaminę A, C i witaminy z grupy B. Oprócz witamin znajdziemy w tych owocach też dużo składników mineralnych, takich jak magnez, potas, fosfor i selen. Brzoskwinie dostarczają także dużo błonnika pokarmowego. Wspomaga on prawidłową pracę jelit i zapobiega zaparciom. Owoce są lekko strawne, bo w dużej mierze składają się z wody. Mają działanie moczopędne, pomogą przy infekcjach układu moczowego. Polecane są osobom walczącym z otyłością i cukrzycą. Mają niski indeks glikemiczny. Warto jednak pamiętać, że nie dotyczy to suszonych brzoskwiń, które zawierają dużo cukru i są wysokokaloryczne. Brzoskwinie nie zawierają sodu, dlatego nie zaszkodzą osobom z nadciśnieniem tętniczym. Warto jeść je razem ze skórką, bo to właśnie w niej znajduje się najwięcej witamin i składników mineralnych. Przy kupnie brzoskwiń warto zwrócić uwagę na to, czy owoc jest miękki. Jeśli tak, jest już dojrzały i można od razu go zjeść. Jeśli brzoskwinie mają na skórce plamki, prawdopodobnie są już przejrzałe. Nie warto także kupować zbyt twardych brzoskwiń. Zwykle okazuje się bowiem, że są mało soczyste i pozbawione smaku, czyli po prostu niedojrzałe. Brzoskwiń lepiej nie przechowywać w lodówce w niskiej temperaturze. Najlepszym miejscem jest koszyk na owoce w zacienionym miejscu. Brzoskwinie w kuchni można wykorzystać na wiele sposobów. Świetnie nadają się do deserów, musów, koktajli, ciast z galaretką i tart. Oprócz tego z owoców możemy przygotować pyszny dżem, który będzie naturalnie gęsty i pełen smaku.